Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak postawić darmowy serwer Minecraft. No więc zaczynajmy. Pierwszym krokiem będzie yy, wpisanie Aternos w Waszą wyszukiwarkę. Klikamy tutaj, klikamy w pierwszą zakładkę Aternos serwer Minecraft darmowy na zawsze. Klikamy graj. Yy, zarejestruj się lub zaloguj, jeżeli już macie konto. Wpisujecie jakąś nazwę użytkownika. No i klikacie dalej. Tutaj wpisacie, wpisujecie jakieś hasło. Klikacie zarejestruj się. Yy, Tutaj jest captcha, więc... No i y, ma, ma, macie tutaj swoje konto. Y, Tutaj macie stwórz serwer. Klikacie stwórz serwer. Y, Macie nazwę swojego serwera. Jak klikniecie tutaj, możecie ją edytować. Tutaj macie <clears throat> na przykład, tutaj macie jakby opis serwera. Mm. Wpisujecie to, co chcecie. Możecie zmieniać czcionkę na różne takie typu rodzaje. Możecie też zmieniać kolory tekstu. Tak więc zostawmy. Klikacie stwórz. Serwer jest już gotowy. Klikamy serwery i nasz serwer, który stworzyliśmy. Teraz tak, pierwsza ważna rzecz to jest silnik. W tym przypadku silnik to Vanilla. To jest ten podstawowy Minecraft, yy, który każdy po prostu ma. Nie, yy, I teraz tak. Minusem tego silnika jest to, że nie można nie, na niego pobierać żadnych modów ani pluginów. Jeżeli chcemy mieć jakieś pluginy, to klikamy zmień I tutaj wyświetlają nam się inne silniki. Tutaj mamy na przykład Paper Bukkit. On działa tylko dla pluginów, więc na nim modów nie pobierzemy. I tak samo tutaj mamy Fabrica dla modów. Yy, nie pobierzemy na niego pluginów. Tutaj mamy też resztę. Tutaj mamy ArcLighta. Yy, tym się nie interesujemy, bo to jest na Bedrock Edition. Tutaj mamy ArcLighta. On jest dla pluginów i modów. Yy, ale ja bym nie polecał z niego korzystać ze względu na to, jaką ma on zawężoną ilość wersji, bo to są wszystkie wersje, na których możemy go odpalić. Ja zazwyczaj korzystam z Papera, który działa dla pluginów, więc klikamy zmień, klikamy tego Papera przykładowo lub inny silnik. Klikamy wersję, którą chcemy mieć. Ja kliknę najnowszą. Teraz y, klikamy zainstaluj. I teraz ostrzeżenie dla Was, bo przekonałem się na własnej skórze, że w momencie, w którym zmieniacie silnik, na przykład z ArcLighta na Papera, to róbcie sobie zawsze kopie zapasowe świata, które można robić tutaj. Ja jeszcze nie mogę jej zrobić, bo nie wygenerowałem świata. Yy, tutaj można robić kopie zapasowe świata w zakładce światy. Róbcie je zawsze przed zmianą silnika, bo nie wiem jak, ale te silniki potrafią niektóre zmiany silników zmienić I D bloków i na przykład nagle liście stają się czerwonym piaskiem. No i teraz yy, klikacie sobie na przykład pluginy lub mody, zależy od, zależy od tego, jakiego, jaki silnik wybraliście. Wyszukujecie jakieś pluginy, na przykład Shopkeepers. No i klikacie tutaj na pierwszy wynik zazwyczaj. Jeżeli w nim nie będzie, to możecie w innych sprawdzić. Te, które macie na zielono z haczykiem, yy, pobieracie po prostu, bo one yy, działają. Na niższe wersje nie zawsze działają. Czasami są też takie, które są na przykład na Y jeden dwa. To jest wersja yy, na przykład moda jakaś i to ci będzie działało też na wyższe wersje. Tutaj macie opcję, to jest ważne. Jeżeli macie non-premium launchera Minecrafta, czyli na przykład TLaunchera albo Crystal Launchera, w każdym razie nie premium Minecrafta, za którego musicie płacić, czyli tego, za którego musicie płacić, to tutaj zmieńcie na Cracked. W sumie to zawsze zmieniajcie na Cracked, bo to daje opcję yy, wbijania z launcherów non-premium, nie tylko z Minecrafta Premium.
Yy, No i właśnie to nie blokuje opcji wbijania z Minecrafta Premium, więc jest opłacalne. Whitelistę zaznaczamy. Tryb gry tutaj możecie zmienić, czy Nether ma być włączony, można się tym pobawić naprawdę mocno. Następnie klikacie na przykład gracze. Tutaj w opcji gracze możecie yy, na przykład kliknąć w operatorze serwera i yy, wpisać nazwę użytkownika, któremu chcecie dać yy, opa. W moim przypadku będzie to Seltis. No i teraz yy, klikacie ponownie tutaj whitelista. Whitelista y, jest po to, żeby po prostu ktoś nieproszony nie mógł wam wbić na serwer. Tutaj wpisujecie niki graczy, którzy chcecie, żeby mogli wbić. Przykład siebie, swojego kolegi. No i yy, teraz jeszcze w gracze macie taką opcję zbanowani gracze. Yy, za chwilę się pokażę. Zbanowani gracze i zbanowane adresy I P. Zbanowani gracze to jest po prostu, że banujecie jakieś konto i że gracz nie może wbić z tego konta, z tego niku, yy, ale może na przykład, jeżeli zmieni sobie nick na TLauncherze, może wbić sobie znowu, tylko po prostu z innym nickiem z innego konta. A zbanowane adresy I P to jest po prostu, że jakiś adres nie może wbić, czyli nie może wbić ten sam gracz z nieważne jaki nick będzie miał. Yy, No i co? No i klikamy serwer, teraz możecie tam jeszcze prze-, poprzeglądać inne opcje, ale one tak istotne nie są. Yy, Macie też konsola, jeżeli na przykład wasz kolega was stroluje i zabierze wam opa, albo was zbanuje, to możecie się odbanować przez konsolę, wpisać się ponownie jako operatora, ale łatwiej będzie zrobić po prostu przez konsolę zamiast przez gracze. Tam y, macie taką zakładkę na dole już po odpaleniu serwera. Macie, powinniście mieć tu taką linijkę po odpaleniu serwera i tu możecie normalnie komendy wpisywać. Yy, więc tak, klikacie sobie serwer teraz już, jak wszystko sobie dostosowaliście tak jak chcecie. No i klikacie uruchom. To chwilę może potrwać. Yy, pokażę wam się komunikat, jak będzie włączony. Serwery Aternos działają tak, że nie są odpalone bez przerwy, tylko są odpalone do momentu, kiedy ktoś na nich jest. Po puszczeniu serwera przez wszystkie osoby, które na nim są, serwer ma sześć, jeszcze stoi przez sześć minut, po czym się wyłącza i trzeba go ponownie włączać, jeżeli nikogo nie będzie już na serwerze. Jeżeli ktoś jest dalej na serwerze, to się nie wyłącza, ale spokojnie po wyłączeniu się serwera wszystko się zapisuje.
Yy, no to klikacie sobie adres, kopiuj, patrzcie wersja. Yy, no i zmieniacie sobie na tą wersję, na ten nick, który yy, wpisaliście sobie. No i wchodzicie na Minecrafta. To chwilę będzie jeszcze trwało, tak jak mówiłem. Pierwsze odpalenie serwera zawsze trwa najdłużej. Potem te kolejne już krótko. Dobra, włączył się. Tutaj mamy ilość graczy, T P S-y, yy, pamięć RAM. No i tutaj macie właśnie to, to, o czym mówiłem, konsola. Tutaj wam różne komunikaty się pojawiają. Możecie wpisywać różne komenty. No i teraz jak jesteście na tej wersji, klikacie tryb wieloosobowy, czy tam multiplayer, zależy po jakim macie Minecrafta. Dodaj serwer i wklejacie y, skrótem kontrol V lub przepisujecie ręcznie y, ten adres I P, który ma wasz serwer, który mogliście sobie wcześniej skopiować. Wjeżdżacie na sam dół i wchodzicie. Jestem, mogę, mam normalnie opa. Yy, no to co? Po więcej poradników yy, zapraszam dalej na mój kanał. Yy, następny wleci chyba w wtorek yy, następnego tygodnia, bo przez ten tydzień już nie będę mógł za bardzo nic wrzucać. Możecie sobie tam potestować jeszcze różne rzeczy i w ogóle yy, pobierać jakieś różne pluginy. Piszcie w komentarzach, yy, co byście chcieli zobaczyć w następ- na następnym filmie. No to cześć.